Witam w kolejnym wydaniu programu Krótkofalowcy Bis. Witam zarówno widzów w kraju, jak i za granicą.
Pan uczy już młodzież, tak?
A jak? Wnusio, nie?
Jak się nazywasz, mały?
Szymon.
Jak ci się tutaj siedzi na tym gigancie motorze? A kiedy będziesz jeździł sam?
Niedługo.
Witają Was mieszkańcy Dzierżoniowa. Bardzo się cieszę, że przyjechaliście po raz drugi na ziemię dzierżoniowską, aby rozpocząć ten zlot tu u nas w rynku w Dzierżoniowie. Przyjedziecie do naszego miasta zaprzyjaźnionego, do Bielawy, Pieszyce i spotkamy się w lokomotywowni. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, że jesteście tutaj w Dzierżoniowie. Życzę Wam wielu wrażeń, zabawy życzę. Dzisiaj piękne będą występy na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji, które się o godzinie 17 rozpoczną. A to jest wszystko w ramach Sowiogórskiego Festiwalu Techniki, który właśnie dzisiaj się rozpoczyna.
To jedne z bardziej zabytkowych pojazdów. Może pan się nam przedstawi?
Nazywam się Janusz Strzelecki, mieszkam koło Kłodzka i interesuję się motocyklami już od 74 roku. No i obecnie mam trzy motocykle, dwa takie i jeden Iża 49. No i to mój dobytek. <laughs>
Jest on uzbrojony, widzę.
Tak.
Ma tu armatę jakąś maszynową.
To jest karabin Degtieriowa, taki tutaj u kolegi to samo, jest taki sam karabin. Stosowany przez nasze wojska.
A teraz podejdę do kolegi, może pan się nam przedstawi?
Henryk Gutowski, mieszkam w Ostroszowicach. Motocyklami zajmuję się od lat 60. Właściwie 63 rok miałem pierwszy motorower i został, tak, to są odznaczenia radzieckie, na które nie zasłużyłem, no ale tak akurat przystoi na ten motocykl, że należało się ubrać odpowiednio do epoki.
Ale pan ma odznaczeń. A niech pan powie dwa słowa o tej maszynie, bo ona robi imponujące wrażenie.
A więc proszę pana, jest to motocykl na wzór MW R71. To jest twór niemiecki. Niemcy z kolei, nie wiem czy mogę mówić, ale to był układ Ribbentrop-Mołotow i ten motocykl został w ramach tej umowy przekazany Związkowi Radzieckiemu. I oni zaczęli produkować na bazie BMW właśnie motocykle M72, a potem zaczęły się produkcje motocykli wojennych. I to jest właśnie nazwa MW, czyli motocykl wojenny. MW po rusku i to jest motocykl wojenny. To jest MW 750, który był wielką tajemnicą Związku Radzieckiego.
Jaką moc on ma?
On ma 22 konie mechaniczne.
To jak na swoje możliwości to dużo.
To na owe czasy tak, bo to jest jednak przestarzały silnik, ale sprawuje się bardzo dobrze. Jest to motocykl terenowy. To ma napęd na koło wózka, ma wsteczny bieg,
No zauważyłem, tak, do tyłu.
blokadę kół. Także w terenie on sobie doskonale radzi i to był właśnie na wyposażeniu Armii Radzieckiej. Nie dopuszczano wojsk Układu Warszawskiego do posiadania tych maszyn. To tak.
No a dzisiaj promujecie
Dzisiaj promujemy, dzisiaj chcemy tą technikę przywołać do współczesności i walczymy z porównaniem. Choć nam daleko do prędkości, do różnych tam wyczynów motocykli dzisiejszych, współczesnych, tak zwanych szlifierek, no ale staramy się jak możemy. Jak tutaj pan zauważył, pracy była moc, ale opłaciło się, opłaciło się. Są to motocykle 50-letnie, a wyglądają nie gorzej niż motocykle współczesne.
jak prosto z taśmy. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Skąd pan przyjechał?
Przyjechałem z Brodnika, niedaleko. Także
W którym to miejscu leży?
to jest droga na Nową Rudę z Dzierżoniów, Bielawa, Nowa Ruda, po drodze. Tam mieszkam. Pozdrawiam.
Piękna maszyna.
Dziękuję bardzo.
Jaką to mocą dysponuje?
Około 80 koni.
No jak pan tak lekko naciśnie, to można wyskoczyć, nie?
Można, ale trzeba uważać.
Życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo, wzajemnie.
Z nami jest tutaj pan profesor Januszewski, który tutaj tym całym terenem zarządza. Chcę Państwu powiedzieć, że to wszystko było zniszczone. I studenci z Politechniki pod przewodnictwem pana profesora wszystko przywrócili tutaj do życia. Wszystko, co tutaj jest, to jest czynne, funkcjonuje. Bardzo bym prosił, że po tej części oficjalnej to abyście zwiedzili całe tutaj tereny. Na przykład radiotechnika jest od samego początku, tkactwo od samego początku. Tutaj mamy Lincoln Electronic. Jeszcze raz Was serdecznie witam i teraz oddaję głos panu profesorowi.
Proszę Państwa, ja nie będę długo mówił, Państwo sobie zobaczycie, tutaj studenci odbudowali między innymi z ruin lokomotywę LS-40, ona jest na chodzie. Mamy dwie drezyny spalinową i ręczną, moja twoja, również zbudowaną przez studentów. Zapraszamy Was, żebyście sobie wzięli te drezyny i pojeździli po prostu. Dzisiaj i takim clou tego rocznego festiwalu będzie akt przekazania przez pana Artura Piotrowskiego, dzierżowianina, absolwenta technikum radiowego, kolekcji komputerów, którą gromadził we Francji przez lat bez mała 30-40. To dzisiaj jest najbogatsza chyba kolekcja komputerów, mikrokomputerów w Europie. Obejmuje kilkaset obiektów. Oczywiście dzisiaj maleńki fragment jej jedynie pokażemy. Natomiast na ekspozycję i udostępnienie szerzej całości, no trzeba będzie poczekać. Zostawmy. I tutaj to weź.
Ekspozycja została otwarta, jak Państwo widzą, w niesłychanie dziwnych i oryginalnych okolicznościach. A oto i sam
Panie Arturze, pan teraz mówi.
autor tej ekspozycji, pan Artur Piotrowski.
Historia, spotkanie człowieka z komputerem w rzeczywistości nie zaczęła się w czasie, gdy te maszyny powstały. Zaczęła się znacznie wcześniej. W komputerze znajduje się procesor. Procesor jest zrobiony z krzemu, a historia spotkania człowieka z krzemem nie ma 30 lat, ale ma 2,5 miliona lat. Dlaczego? Dlatego, że pierwsze narzędzia, które pierwsi ludzie robili, były robione z krzemu. A procesor dzisiaj też jest robiony z krzemu. Czym jest krzem? Krzem jest produkowany z piasku, z oczyszczonego piasku. Można więc powiedzieć, że historia cywilizacji, tak jak w tym przesłaniu biblijnym o tym kościele, który zostanie zbudowany na skale, cywilizacja technologiczna opiera się również na skałach, na kamieniach, na piasku. Oba urządzenia, zegar i komputer, nie służą do niczego. W niczym nie pomagają, wręcz przeciwnie, czasem nawet przeszkadzają, ale są podstawowymi, ukrytymi mechanizmami, urządzeniami władzy.
To, co powoduje, że komputer jest inną maszyną od wszystkich innych maszyn, które do tej pory istniały, polega na tym, że on jest programowalny. Można go zaprogramować. Ten sam komputer robi różne rzeczy tylko dlatego, że zmieniamy program. I właśnie na tym polega nowy rozdział w cywilizacji ludzkości, nowy rozdział w cywilizacji świata. Ta wartość miękka, oprogramowanie, wiedza stanowi o miejscu danego narodu, danego społeczeństwa w koncercie narodów świata. Stwarza zasoby ekonomiczne, nowe wartości, na których świat dzisiaj jest oparty. Nie zasoby materialne, ale właśnie wiedza. I świadczy również o postępie ekonomicznym danego społeczeństwa. Ten postęp jest bardzo szybki. Postępuje coraz to szybciej. Aby się tylko utrzymać na poziomie wiedzy dzisiejszej, osoba, która zajmuje się komputerami, musi zaangażować dużo wysiłku, poświęcić dużo czasu, żeby ciągle wiedzieć, dowiadywać się, co jest nowego i co się nowego zrobiło. Tradycyjnie nowe technologie miały swój początek w technologiach militarnych, zastosowaniach militarnych. To na zapotrzebowanie wojska i armii wyprodukowano na przykład pierwszy pocisk. W jaki sposób? Obłupując kamień. Pierwszy obłupany kamień został po to obłupany, ażeby być pociskiem. Gałąź zmieniła się w maczugę, a energia nuklearna została po raz pierwszy wyzwolona w bombie nad Hiroshimą. Tak samo było z klasycznymi komputerami, dużymi komputerami. Firma IBM, kompania IBM na początku lat 50. dostała olbrzymie zamówienia od armii amerykańskiej. Dlaczego? Bo armia amerykańska potrzebowała maszyn do pilotowania rakietami balistycznymi. Komputery wówczas istniały. IBM nie robił pierwszy komputerów, ale te komputery, które istniały, były powolne, nie miały wystarczającej mocy obliczeniowej tak zwanej. Czyli że rakieta, która wyleciała Czasem gdzieś spadła, a program jeszcze nie był skończony, który miał ją pilotować. Co oczywiście mogło być niestosowne albo <laughs> źle się mogło skończyć. Armia amerykańska wydała bardzo dużo pieniędzy. IBM przyszedł, powiedział, my wam to zrobimy, my to potrafimy zrobić. Zrobili bardzo dobre komputery, wydajne i z tych zastosowań militarnych najpierw te komputery zostały później zastosowane w użytku cywilnym. Solidarność dzisiaj jest nowym sposobem działania Europy. Dzierżoniów znajduje się w specjalnej strefie ekonomicznej. Na Polskę spada w tej chwili wodospad pieniędzy pochodzący właśnie z tej solidarności. Są olbrzymie i niewyobrażalne możliwości. W Polsce Unia Europejska finansuje bardzo wiele programów rozwoju. Promuje inicjatywy, innowacje, nowatorstwo. I chodzi o to, ażeby tu, w tym miejscu, w tym regionie te nowe możliwości mogły zostać zrealizowane. Żeby ten program wychodzenia z ruin, z ciemności beznadziei, z niemożliwości nie można zrobić. Żeby to mogło tutaj również mieć miejsce. Dzierżoniów może z tego korzystać. To tutaj, na tej ziemi obiecanej przemysłu bawełnianego, pierwszej rewolucji przemysłowej, może dzisiaj powstać nowa Dolina Krzemowa, czyli nowe centrum nowej wiedzy i nowej zamożności. To, co widzimy dookoła, te wszystkie fabryki i zabytki, wspomnienia przeszłości, mogą się obudzić, mogą wypięknąć na nowo, mogą na nowo tętnić nowym życiem. Trzeba nie tylko inwestować w infrastruktury, ale również sprzedawać możliwości tego regionu, które są wyjątkowe. Trzeba znaleźć ludzi, którzy mają wizję, którzy chcą pracować, którzy mogą zmienić rzeczywistość. Temu służy, według mnie, Sowiogórskie Muzeum Techniki.
I tego życzę wszystkim tu obecnym. Dziękuję bardzo.
Poproszę pana Józefa Gruszkę, <clears throat> prezesa Funduszu Regionu Wałbrzyskiego. To jest duża godność, ale nieważna w stosunku do innej, którą piastuje od paru miesięcy, jest przewodniczącym Rady Sowiogórskiego Muzeum Techniki. Tutaj witam też serdecznie członków tej rady.
To, że w miejscu, w którym jesteśmy, czyli w byłej parowozowni, i to, że Polskie Koleje Państwowe nie udało im się jeszcze tego zniszczyć, czyli ludziom, którzy też tam pracują, bo wszędzie są ludzie, jedni, którzy budują, drudzy, którzy niszczą. No i to jest, walka jest jakaś chyba zawsze. Natomiast myślę tak, wszystko, o czym tutaj mówimy, nawet nie dlatego, że to powstało, bo to wymyślił człowiek, czy dla siebie, czy na swoją zgubę, to już jest zupełnie inna historia, ale myślę, żeby można było myśleć o przyszłości, to musi być jak najwięcej, w cudzysłowie, wariatów, którym się będzie chciało zachowywać to, do czego będziemy się mogli my odnieść, czy nasze dzieci będą się mogły, czy ci, o których tutaj przed chwilą pan Artur tak miło mówił, czyli o tych, którzy po nas nastąpią.
W tym miejscu chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować panu Arturowi za dar serca, bo każdy kolekcjoner w swoją kolekcję wkłada nie tylko czas, zaangażowanie, pieniądze, ale przede wszystkim cząstkę siebie, serce. Oddał nam dzisiaj, tak, swoje dzieci.
Moje dzieci. Dokładnie.
I chcielibyśmy w ten symboliczny sposób w imieniu władz miasta podziękować, przekazując dwie pozycje książkowe. Dzierżoniów wieki minione. Jest to pokłosie konferencji, tak, pokłosie konferencji historycznej z ubiegłego roku, ponieważ miasto Dzierżoniów obchodziło 750-lecie lokacji miasta i ta pozycja zawiera wiele cennych artykułów dotyczących właśnie historii Dzierżoniowa. Natomiast ta pozycja książkowa, Dzierżoniów w obrazie i słowie, pokazuje historię Dzierżoniowa na starych pocztówkach. I chcemy panu to przekazać jako takie drobne podziękowanie za ten dar serca i jednocześnie powiedzieć, że pańska misja w Dzierżoniowie już zaczyna się realizować. Bo już nie powiem o specjalnej strefie, o inkubatorze przedsiębiorczości, który funkcjonuje od kilku lat. Natomiast powiem o tych środkach unijnych. Miasto Dzierżoniów pozyskało 7 milionów Złotych na zajęcia pozalekcyjne dla uczniów szkół. A tam są 4 bloki tematyczne. Jeden nazywa się Komputer źródło wiedzy. W związku z tym nasi uczniowie będą podnosić swoje kompetencje również w tej dziedzinie i myślę, że wszyscy, którzy będą uczestniczyć w tych zajęciach, na pewno będą tutaj i skorzystają z tego doświadczenia i z tej wiedzy, bo oczywiście dzieci wiedzą to, co teraz się dzieje, prawda? Potrafią bardzo szybko, tak jak pan wspominał, posługiwać się, naprawiać, przegrywać i tak dalej. Wszystko z komputerem i komórkami bardzo szybko robić. Natomiast chodzi o to, żeby wiedziały, skąd to się wzięło, prawda?
Jak najbardziej.
I to dla nich będzie takim uatrakcyjnieniem tych zajęć. I ja to już obiecuję, że wszystkie dzieci, które będą uczestniczyły w zajęciach Komputer Źródło Wiedzy, skorzystają z Pana serca. Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz chciałbym podziękować obecnym tu władzom miasta, prawda, pani burmistrz i panu burmistrz, za zaangażowanie i wkład pracy, które wymaga utrzymanie instytucji takiej jak muzeum, która jest trudna do prowadzenia, no ale znalazła tutaj, jak z tego widać, bardzo dobre miejsce.
Tak.
Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu programu Krótkofalowcy Bis.